Wielce Szanowni Państwo, obchody grunwaldzkie w Krakowie to nie przypadek. To stąd wyszły wojska na wyprawę grunwaldzką. To tutaj powstało, tutaj. I tutaj też odśpiewano po raz pierwszy rotę. Rota, która powstała, słowa zostały napisane przez Marię Konopnicką w dziewięćset ósmym roku. W dwa lata później stała się pieśnią, którą śpiewały przez lata tysiące Polaków. Po, jako protest przeciwko germanizacji ma na celu przypomnienie nie tylko chwały oręża polskiego sprzed sześciuset lat, ale także tego, co Kraków znaczył w czasach zaborów. Ze względu na pewne swobody, jakie mogły mieć miejsce w Galicji w tych latach już.
Tak z całego serca witam Was serdecznie w Krakowie. Kraków nie przetrwałby wojen, kataklizmów, epidemii ani innych trudnych chwil, których nigdy nie szczędziła nam historia bez szacunku do swojej przeszłości oraz do pieczołowitego kultywowania tradycji.
Panie prezydencie, mam wielki zaszczyt w imieniu wojewody wielkopolskiego wręczyć panu medal, który został wydany z okazji stulecia skomponowania i prawykonania Roty. Jako synowa kompozytora zostałam upoważniona do przekazania właśnie panu, ponieważ te medale są wręczane osobom, które w szczególny sposób zasłużyły się w, właśnie w, w uczczeniu stulecia skomponowania i prawykonania Roty. Bardzo, bardzo dziękuję, panie prezydencie, i bardzo proszę, jest to dzieło sztuki, jest to dzieło sztuki, które zostało wykonane przez poznańskiego medaliera, kawalera Orderu Świętego Sylwestra, pana profesora Józefa Stasińskiego. Panie Przewodniczący Rady Miasta Krakowa, jako radna miasta Poznania i wiceprzewodnicząca Komisji Kultury i Nauki w imieniu wojewody
List Nakazał w nim, by wszystkie kościoły w całym Królestwie Polskim, tak miejskie jak i wiejskie, czciły ze swym ludem szczególnie uroczyście mszami i procesjami dzień tak wielkiego triumfu i by składały Bogu ogromne dzięki za dobrodziejstwo udzielone narodowi polskiemu. Tak ustanowiono pierwsze polskie święto narodowe, które przypadało w rocznicę bitwy piętnastego lipca, w dniu rozesłania apostołów. Choć narodowego nie wolno było obchodzić, to kult zwycięstwa grunwaldzkiego przetrwał, a ze szczególną siłą ujawnił się sto lat temu. Wtedy to tutaj w Krakowie, przyczółku wolności dla pozostającej pod zaborami Polski, odsłonięto Pomnik Grunwaldzki. Do miasta, które liczyło wówczas sto sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, na uroczystości przybyło sto pięćdziesiąt tysięcy patriotów. Rozpoczął się proces restytucji Rzeczypospolitej, którego nikt już zatrzymać nie mógł. Dziś chcemy Państwu przypomnieć tamte wydarzenia.
Czcigodne damy, szlachetni panowie, oto nasi dostojni goście. Marszałek Sejmu Krajowego Galicji Stanisław Badeni. Witamy jakże serdecznie. Pan prezydent Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa Juliusz Leo. I wreszcie gość, o którym nie mogę mówić, głos mi się łamie z wzruszenia. Człowiek, który dba o nasze polskie interesy tam na, po drugiej stronie oceanu lepiej niż, niż my wszyscy. Człowiek, którego geniusz muzyczny rozsławił już się na całym świecie. Człowiek, który jest genialnym artystą i wspaniałym Polakiem. Ignacy Paderewski. Brawo, brawo dla niego.
Szanowni goście, patrzę i widzę niepoliczalną gromadę gorących, oddanych naszej ojczyźnie serc. Wzruszenie, które całego mnie przepełnia, sprawia, że przygotowane na tę okazję słowa gdzieś ulatują lub wydają się nieważne. Skoro głowa odmawia posłuszeństwa, zatem niech przemówi serce. Bracia rodacy, Król Władysław stoi na wzgórzu. Z dumą i nadzieją patrzy na swoje chorągwie. Polacy, Litwa, Rusini, Tatarzy i wiele jeszcze narodów. Wszyscy czekają na znak od swojego wodza. Wódz czeka. Wie, że od tego, jak poprowadzi tę armię, zależy bardzo wiele. Po tej bitwie świat już nie będzie taki sam. Nie ma w nim lęku. Nie jest to ani pierwsza, ani ostatnia bitwa króla. Mądrość, którą namaścił Jagiełłę Stwórca, każe wodzowi okiełznać gorące głowy rycerzy, zakończyć spory i wybrać najwłaściwszy moment. Król wciąż czeka. Przeciwnik niecierpliwi się, chce sprowokować Polaków i wysyła poselstwo. Jagiełło przyjmuje od posłańców dwa nagie miecze. Przyjmie w opiekę ta polska stolica, która była świadkiem chrztu Jagiełły. Jego przechowuje z tą samą czcią i miłością, z jaką przechowała tyle drogich nam pomników przeszłości.
Chwila. Pomnik odsłania pan marszałek Badeni, pan prezydent Juliusz Leo.
Niech ten pomnik po wsze czasy będzie drogowskazem wiodącym do wierności Bogu, do gotowości, do ofiar na rzecz ojczyzny i do wielkich cnót narodowych.
Niech żyje Polska!
Pani Maria Konopnicka przysłała nam list, który pozwolę sobie odczytać. Ciężko chora i przejęta najgłębszym żalem, że w wielkim święcie Grunwaldu nie mogę wziąć osobistego udziału, całą duszą jestem wśród was i razem z wami, pełna otuchy patrzę w jasną przyszłość bohaterskiej ojczyzny naszej.
Kwiaty prosimy do mistrza.
Obywatele, Dzieło, na które patrzymy, nie powstało z nienawiści, lecz z głębokiej miłości do ojczyzny, nie tylko w jej minionej wielkości i w dzisiejszej niemocy, lecz także w jej silnej przyszłości. Powstało także z wdzięczności dla naszych przodków, którzy nie po łup i zdobycz szli na pole walki.
Mistrzu! Chcieliśmy podziękować.
Wstań, wstań.
My, prości ludzie, krakowianie, za to, coś dla sprawy naszej uczynił. Teraz, kiedy jesteśmy tutaj razem, a jest nas jak gwiazd na niebie, miliony chyba. Jesteśmy dumni, wstępuje nas wiara, że wszystko, o czym marzymy, może się zdarzyć. Jesteśmy tutaj razem, jeden naród, którego już nic podzielić nie zdoła. Choćby i sam diabeł, to i tak, mistrzu.
Dobra, kobieto. <laughs> Dziękuję, ale, ale nie mieszajmy do naszych spraw sił, które do niczego nam nie są potrzebne. E, e, raczyłaś coś wspomnieć o gwiazdach na niebie. Otóż ja w was widzę taki blask, jakiego same gwiazdy mogą wam tylko pozazdrościć, dlatego o sprawy, <laughs> o sprawy ojczyzny jestem spokojny, więc i wy bądźcie spokojni. Jedźcie do swoich miast, wsi i głoście dobrą nowinę, że będzie Polska. Wolna Polska. A za kwiaty dobre słowo, szczerze dziękuję. Dziękuję.
Wrócim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. My polski naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył będziemy bronić ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Nam twierdzą będzie każdy próg, Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Stanie orężny kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Ten dzień, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Twoje imię i imię twórcy Pomnika Grunwaldzkiego będą jaśniały jasnym blaskiem. Naród, który ma takich synów, może powiedzieć w chwili pamiątkowego obchodu przyjaciołom swym i wrogom: dumny jestem z chwały przodków naszych, którzy nie krzywdą i krwią ludzką, lecz miłością państwo polskie budowali. Ale dumny jestem również z synów jej teraźniejszych, którzy nie stracili ducha, lecz jęli się ciężkiej pracy, aby na nowo zbudować, daj Boże, jeszcze świetniejszy gmach ojczyzny!
Zbudujemy, zbudujemy, panie prezydencie. Pan marszałek.
I poseł węgierski Nodź, którzy sekundują naszej odnowie narodowej.
Bardzo serdecznie ich witamy. Bratankowie, Lendzier, Madziar, Kettu, Borat. Jak mówimy, serdecznie dziękujemy, dziękujemy naszym przybyszom, dziękujemy naszym gospodarzom. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do wzniesienia pomnika.